Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten niezwykle upalny sobotni dzień w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku ponownie zobaczycie Rudego 102, czyli można powiedzieć niby polski czołg w grze World of Tanks, ale tak naprawdę to nie jest polski czołg, ale występował w serialu Czterej Pancerni i Pies. Na mapie Malinówka i gracz, który właśnie wykonał tą bardzo ciekawą bitwę, ma nick K4mikaze_PL. Cześć Kamikadze.
Witam.
Malinówka, bitwa standardowa. Jaki miałeś plan na tą bitwę?
No, na początku, to jak widzicie, chciałem wjechać do krzaczka, może jakiś spot zrobić, ostrzelać coś, co wjeżdża na górkę. Docelowo chciałem właśnie zająć górkę. No ale niestety mi się to nie udało.
No tutaj tak sobie stałeś, tak obserwowałeś ten brytyjski czołg, ale nie dlatego, że interesował cię jego wygląd, tylko nie chciałeś być wykryty, nie?
Tak, no, na końcu zdecydowałem, że jednak bardziej będzie się opłacało go dobić. Mógł wyspotować resztę mojej drużyny. Teraz już wiem, że raczej nie dostanę spota, czołgi są za daleko.
Mhm. Kamikadze. Kamikadze, czyli to ten zwrot, o ile mi wiadomo, to byli po prostu japońscy piloci, którzy lecieli samolotem w statek albo, nie wiem, w cokolwiek i się zabijali. A dlaczego ty wybrałeś kamikadze jako nick w grze World of Tanks?
No, czasem też mam taką strategię na moją bitwę.
Czyli do przodu, śmierć, ale coś się tam zrobi, nie? Słuchaj, w każdym bądź razie przypuszczalnie gracze, którzy tak w ten sposób jeżdżą, za niedługo podwyższy się im WN, ponieważ wchodzi WN 9, który będzie brał pod uwagę wyspotowane czołgi oraz wykryte czołgi. W tej chwili nie wiem, czy jest to brane pod uwagę, ale na pewno nie wyspotowane. Ilość damage'u po spocie. Dobra, sytuacja jest taka, że razem ze śledziem zrobiliście na razie po killu. No i wrogie czołgi atakują kapa. No ale ty nie zmieniasz pozycji, bo jest ci tu dobrze, nie?
No, tak, mam ostrzał. Przeciwnicy sami do mnie jadą. Na razie nie opłaca mi się stąd ruszać.
Mhm. Dlaczego postanowiłeś kupić ten czołg?
Trzeci frag.
Przecież tak naprawdę on jest bardzo podobny do T-34-85.
No przede wszystkim oglądałem jako młodzieniec serial Czterej Pancerni Pies. Głównie dlatego. A w ogóle potrzebowałem czołgu, by robić rosyjskie załogi do czołgów średnich.
Mhm.
No i też dosyć ciekawy czołg nawet na twierdzę szóstotierowej, jeżeli tam gracie, nie?
Dobrze zarabia.
Mhm.
Średnio potrafi 50 tysięcy na czysto.
O! To ci strzelił w dupę.
Arn.
Dobra, i teraz tak.
Za bardzo się wychyliłem.
Jakbyś mógł opisać, nie wiem, czy grałeś w ogóle kiedyś czołgiem T-34-85?
Wcześniej go nie miałem. Jedyny czołg szóstego tieru rosyjski, jaki miałem, to był czołg A43, ale nim gra się trochę inaczej. Tam działko jest bardziej spamerskie.
Mhm. To jakbyś ocenił ten czołg, czyli jego główne zalety i jakieś wady, jakie posiada?
Czołg jest bardzo wszechstronny. Ma dobre działo, dobrą szybkostrzelność. Brakuje trochę pancerza na kadłubie, to jest tylko 45 z przodu po bokach i 40 z tyłu, z tego co pamiętam. Wieża 90 mm z przodu, 75 po bokach. Potrafi odbić. Depresja 7 stopni w dół. Przyjemna.
Jak na radzieckie medy, ok. Ale zauważyłem, że chyba ty tu nie masz jakiejś wykokszonej załogi, bo ja mam też Rudego i ja mam bodajże 4,86 przeładowanie. Coś mi się wydaje.
Mam 4 załogantki z BIA i brakuje mi właśnie jednej celowniczej, żeby mieć BIA zrobione, ale tak to załoga jest na 4 perkach.
Aha, ale bez bia.
Bez BIA.
Aha, czyli ci spadnie o 0,2 sekundy przeładowanie.
Tak.
No cóż, można powiedzieć, za dużo tym medem nie jeździsz, no ale cóż, tak bitwa się potoczyła. Już piąty zniszczony czołg. Śledził gdzie stoi, tam za tobą.
Śledził osłania z tyłu.
Mhm. Już dwa pociski odłamkowo burzące wykorzystałeś, ale aż 5.
Tak.
Nie wszyscy aż tyle odłamkowo burzących wożą. Z jakiego powodu aż 5 pocisków było zamontowane?
Ponieważ one mają aż 300 uszkodzeń stan alfy i 45 przebicia. Takiego Hellcata potrafię ściągnąć na 2 strzały.
Mhm. Czyli odłamkowo burzące pociski się przydają, ale trzeba wiedzieć dokładnie, jakie są pancerze danych czołgów.
I również gdzie strzelać w dane czołgi. Bok potrafi wejść w gąski i zrobić jedynie 100 uszkodzeń.
Mhm.
No tutaj niepotrzebnie marnuję amunicję.
No. Nie rozumiem, dlaczego nie przebiłeś tego toga.
W ogóle nie trafiam w niego, a teraz był rykoszet. No, z golda.
Dostałem spota.
Chyba 5 pocisków
Ostrzem od Hellcata.
nieprzebitych w toga.
Niefortunnie bardzo. Właśnie jeszcze
Tak jest, tak jest.
ten light przeszkadza.
No, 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 no. Teraz taka seria strzałów nietrafionych.
Silnik.
Ale grasz na modach, widziałeś, że już wynik może być naprawdę ciekawy. Biorąc pod uwagę, że jeszcze oni mają dwa togi, ty już masz 3600 obrażeń. Jak na szósty tier jest to bardzo dobrze. Czy przypuszczałeś, że to może być jakiś twój najlepszy wynik na tym czołgu, czy też w ogóle?
No to jest mój najlepszy exp, jaki kiedykolwiek. Gdy widziałem, że mam już 3600 uszkodzeń na tym etapie, wiedziałem, że będzie bardzo ciekawie. Jedyne, co mnie martwiło, to to, że zostało mi mało amunicji.
Tak jest, tak jest. Ten ARL chyba zasnął. Okej, czyli specjalista.
Chyba tak. <laughs>
Oczywiście szansa jeszcze na pula, no ale tutaj nie chodziło o to, żeby zrobić pula, ale żeby wygrać tą bitwę, nie?
Teraz poprosiłem śledzia, pojechał wyspotować bazę. Śledzi powiedział, że jemu też się kończy amunicja.
Aha, ale zostajesz tylko ze śledziem teraz.
Tak, teraz mamy sytuację 2 na 3.
I jest taka sytuacja, że ty masz mało pocisków. Są jeszcze togi, które są workami z HP. Ten drugi tog, który jest na środku, ile mu zostało HP?
On jest na fullu. Tok na bazie jest na hita, a drugi tok jest na fullu.
To mogłoby wam braknąć pocisków na te togi. No zobaczymy.
No, mogłoby się tak zdarzyć.
Więc śledzik, 30 sekund, śledzik pojechał wyspotować.
Toga. Tego, który kapuje.
Okej. Jest.
Tak.
Aha, on ci go zdjął. No w zasadzie mogłeś go poprosić o tego pula, nie?
No tylko, że właśnie śledziu zużył ostatni pocisk.
Aha.
Taki mamy problem. I zaproponował, żeby pojechać na kapa, bo mi też się kończą pociski.
Czyli śledziu bez pocisków. A nie, myśmy chyba źle włączyli.
O, teraz ostatni.
No, no, teraz ostatni. No w zasadzie moglibyście, no <laughs> moglibyście rozwalić tego toga, ale coś ci
O, teraz. <laughs> No ale teraz, co ja robię?
te goldy coś ci nie wchodzą.
Nie wchodzą w ogóle.
O, teraz to w ogóle to.
No.
Ten wynik mógłby być jeszcze lepszy, o wiele lepszy. Co to zrobiłeś?
No to całkiem. O, już trochę ręce się trzęsły.
<laughs> Słuchaj! Oh my god!
No i same burzaki mi zostały.
I ostatnie dwa burzaki.
No ciekawa. No to jest kwestia po prostu niestety tego, że stres tego dobrego wyniku czasami paraliżuje dłonie.
Dokładnie.
Śledzik pojechał na kapa. Ty masz ostatni pocisk.
A ja zostawiłem sobie ostatni pocisk w razie czego, żeby zrobić reset albo to zmaskować, gdyby na mnie wyjechał. Bo wątpię, żeby weszło w niego za fulla.
No szkoda, ale to zaraz, zaraz w ogóle zobaczymy na wyniku, ale ta bitwa mogłaby być o wiele bardziej niesamowita, gdybyś te pociski goldowe po prostu trafiał jakoś lepiej w tego toga. Aż mnie dziwi, że przypomnę tylko, na normalnym on ma 144 penetracji, przecież i 194 na goldzie. To powinno wystarczyć na takiego toga, nie? Nie wiem, jak to mogło nie wchodzić.
Kąty. <laughs>
Dobra, śledzik kapuje.
No spokojnie, bo raczej tok nie zdąży się wrócić. Tylko zaglądam od czasu do czasu, czy nie wyjeżdża na naszego kapa.
No szkoda, że go nie ubiłeś, bo tutaj właśnie widać, że to jest Czech, bo każe ci drż hubu. Przetłumaczę brzydkie słowo, czyli no dobra, powiem to, zamknij mordę. <laughs> Po polsku. No i Tok już wie, że dupa.
No chyba nie wie, co ma zrobić, czy wracać się, czy wyjechać na mnie, czy jechać na bazę. Ale nie ma zbyt dużego pola manewru.
Dobra, i jedzie.
No wiem, że nie zdąży, oddaję ostatni strzał. Za zero.
I ostatni za zero, no bardzo, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Z burzaka.
No i w ogóle już nie macie amunicji. No, mógłbyś jeszcze, nie wiem, zablokować swoim ciałem go, ale no 20 sekund, wiadomo, tok.
Śledziu, jak widzimy, też brak amunicji.
No, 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 no.
Nawet piszę im, że nie mam amunicji przeciwnikom.
<laughs> Try ram. No ale nie, powiem ci, że gdybyś jeszcze raz rozegrał tą bitwę, prawdopodobnie byś chyba lepiej wykorzystał te pociski, gdyż już jest po meczu. Trzeba powiedzieć, że w tej chwili jest to na razie najlepszy wynik, jeżeli chodzi o exp i drugi wynik, jeżeli chodzi o obrażenia na Rudym 102. Czyli Jak widać, wszystkie pojazdy zostały uszkodzone przez ciebie. Kiedyś nawet był taki konkurs, nie? Organizowany przez Wargaming, że kto zrobi 15 uszkodzeń w bitwie. Ty właśnie w tej chwili zrobiłeś 15 uszkodzeń. Oprócz tego kilka ciekawych medali. No gdybyście zniszczyli tego ostatniego, to byś miał nie dość, że... Znaczy mógłbyś mieć nawet pula, ale jeszcze byście mieli ostateczne poświęcenie, medal plutonowy. No i exp. Dwa najlepsze expy to wiadomo ty i Śledzik.
Praktycznie my wygraliśmy tą bitwę.
No jak widać,
Następny gracz ma tylko 387 uszkodzeń.
tak jest, tak jest. 4748 uszkodzeń ty, Śledzik 2639, 8 zniszczonych czołgów, ponad 2000 wyspotowanych przez ciebie uszkodzeń. No i zarobione 55 tysięcy, ale tylko dlatego tyle, bo wywaliłeś wszystkie goldowe pociski. Dobra, no to w zasadzie tyle. Jeszcze nie wspominaliśmy, że jesteś z klanu 34 KKP, to może jedno zdanie na temat, co to za klan.
Jest to klan, który gra głównie dla fanu. Próbujemy właśnie nową kampanię Armageddon. Mamy nawet jakieś sukcesy, próbujemy zdobyć prowincję. Pozdrawiam wszystkich, wszystkie dziewczyny i chłopaków z klanu. Dziękuję za spędzony czas.
I również pozdrawiamy Śledzika za pomoc w bitwie.
Tak, właśnie chciałem jeszcze podziękować Śledziowi, bo bez niego nie osiągnąłem takiego wyniku na pewno.
Tak jest, tak jest. Śledzik 1974, więc przypuszczalnie jest starszy ode mnie. Dobra, dziękujemy za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.
Nara.